Panie Boże Wszechmogący, dziękuję Ci za Twoją nieustanną opiekę, za Twoją miłość, która otacza mnie każdego dnia. W Twojej nieskończonej mądrości posyłasz swoich aniołów, aby strzegli mnie przed złem, które czai się wokół. Dziś, w pokorze i ufności, zwracam się do Ciebie i proszę za wstawiennictwem świętego Michała Archanioła, wodza wojsk niebieskich, abyś uchronił mnie od wszelkich zasadzek złego ducha i niebezpieczeństw, które mogłyby zagrozić mojej duszy i ciału. Święty Michale Archaniele, potężny obrońco w walce z ciemnością, bądź moim strażnikiem i przewodnikiem na drodze do świętości. Czuwaj nade mną, aby moje serce pozostało czyste, a myśli wolne od zwątpienia i pokus, które mogłyby oddalić mnie od Boga. Nie pozwól, bym kiedykolwiek zbłądził w otchłani grzechu, bym zapomniał o moim Zbawicielu, który jest drogą, prawdą i życiem. Broń mnie przed podstępnymi zakusami złego, który pragnie zawładnąć moim sercem i umysłem. Nie dopuść, by jego kłamstwa i zwodnicze obietnice przyćmiły moje pragnienie dobra. Pomóż mi dostrzegać różnicę między tym, co pochodzi od Boga, a tym, co jest złudzeniem i pułapką wroga dusz. Umacniaj mnie w codziennej walce duchowej, abym nie uległ pokusie łatwego życia, które prowadzi do zguby. Święty Michale Archaniele, otaczaj mnie swoją opieką w każdej chwili mojego życia. Strzeż mnie przed złem, które mogłoby przyjść w postaci ludzi, słów, myśli i zdarzeń. Chroń mnie przed fałszywymi osądami, przed niesprawiedliwością i niegodziwością tego świata. Nie pozwól, bym stał się ofiarą podstępnych zamiarów tych, którzy pragną krzywdy mojej duszy i ciała. Proszę Cię, wodzu niebieskich zastępów, byś bronił mnie przed nieszczęśliwymi zdarzeniami, wypadkami, tragediami, które mogłyby mnie dotknąć. Osłaniaj mnie swoim mieczem, aby żadne zło nie miało nade mną władzy. Czuwaj nad moimi krokami, aby moje życie było zgodne z wolą Bożą, pełne pokoju i miłości. Błagam Cię, święty Michale Archaniele, daj mi siłę i odwagę do mężnego stawiania czoła złu, które napotykam na swojej drodze. Spraw, bym nigdy nie lękał się głosić prawdy i bronić dobra.
Pomóż mi być świadkiem Ewangelii, nawet w chwilach trudnych i pełnych przeciwności. Naucz mnie ufać Bożej opatrzności, gdy wydaje mi się, że ciemność ogarnia moje serce. Bądź ze mną, święty Michale Archaniele, w każdej minucie mojego życia. Nie opuszczaj mnie w godzinie próby, a w momencie śmierci prowadź moją duszę do wiecznego światła, gdzie wraz z Tobą i zastępami aniołów będę wielbić Boga na wieki. Amen.